Cześć, tu Michał. Zagrałem partię szachów z przeciwnikiem z Francji Gatien Tefai Tun Goes. Zagrałem kolorem białym, tempo to dziesięć minut plus zero sekund. Były takie momenty w partii, gdzie przeciwnik miał wygraną. Partia była ciężka, więc oglądajcie do samego końca, bo będzie się działo. Więc, więc możemy już przechodzić do partii. Ja jak zawsze klasycznie E cztery. Ja zacząłem E cztery, normalny debiucik. On zaczął E sześć, taki sam plan jak ja, tylko zagrało jedno. Ja zagrałem teraz D cztery. Yy, to jest dla komputera. To jest dla komputera pierwszy, to jest pierwsza linia komputera, dlatego, że teraz on może zagrać tutaj, ale po tym, jak gram tu, tu, i tu jest właśnie taka fajna rzecz, bo po, jak będzie taka wymianka, że on gra tu, ja tu i ja tu, to mój pionek jest tu, jego jest tu, tylko dla mnie jest jedna tutaj właśnie taka fajna rzecz po tym, że po tym ja mam, mam wszystkie lekkie tak bardzo fajnie. On tak samo ma, tylko że ja mam wtedy jakby ruch, bo po tym <clears throat> po, po tym, po tym i po tym ja mam ruch i to mi daje przewagę, żeby jakby zaatakować mocniej centrum. Ale on zagrał hetman H cztery. Nie aż taki dobry ruch. Albo są dwa różne wyjścia. Albo poluję na tego pionka, co ja nie polecam, dlatego, że jak tu macie hetmana, to przeciwnik na to jak zagra to, to moj, ja właśnie, ja bym w tej pozycji wiem, że tutaj wisi taki sobie darmowy pionek, ale ja jakbym, jak, jakbym ja grał nim, jakbym ja grał kolorem czarnym i, przy, i on by na mnie to zagrał, to ja bym tu nie bił, dlatego, że po tym biciu idzie tu goniec i zobaczcie sobie na to. Mogę roszadę, skoczek z gońcem są wyprowadzeni, on ma tylko hetmana, no zdobył pionka, ale za jak mocne rozwinięcie dla mnie.
Ja zagrałem skoczek, ja zagrałem skoczek C trzy. On może tu związać, ale po tym związaniu ja mogę zagrać tu, po tym, bo to jest najczęstszy ruch na to, to ja gram tu i po tym ja jakoś gram teraz i po tym ja gram tu i będzie, będę tu próbował gońca zrobić normalnie. Ale jeszcze ja ten ruch zagrałem po to, żeby tego pionka bronić, a to się nie opłaca, bo czasami jak przeciwnik tu zbije, to jest właśnie, to czasami nie, to nie jest aż takie dobre to bicie. On zagrał goniec C trzy z, związał. Ja zagrałem teraz skoczek F trzy, atak na hetmana. On zbił z szachem. Komputer pokazuje, <clears throat> że najlepsze było goniec D trzy. Że najlepszy był właśnie ten goniec. Dlatego, że po teraz, po goniec D trzy, że jak ja teraz tu zagram, to po pierwsze, jak on zbije, to ja odbijam, ale ten goniec sobie fajnie stoi. I to jest najważniejsze. A po drugie, zawsze jakby tu można było grać, to zawsze ten goniec się tu uwalnia. Ale zagrałem F trzy, on zbił i ja zagrałem głupotę. Wielką głupotę, która prowadzi do bardzo słabej partii. Dlatego, że hetmana bić nie, nie mogłem, jakby ktoś myślał, dlatego, że tu był szach, ale mogłem po prostu tu zbić, a ja zagrałem tu. Chodzi o to, że pewnie jak sobie to policzyłem, to pewnie, to pewnie jakby tak nie wiedziałem o tym, ale no to. I to było właśnie słabe, no bo dlatego, że to jakby prowadzi już do ciężkiej teraz pozycji, żeby to ugrać, ale partia jeszcze się tam dalej toczyła. I on zbił tego pionka, co nie jest takie wcale jakieś dobre. Dla komputera to jest najlepsze, ale najlepsze, jak wtedy wam mówiłem, że to nie jest, to nie chodzi o to, że ja wtedy coś źle powiedziałem, tylko chodzi o to, że teraz to bicie jest dobre, bo teraz po tym i tak idzie tu bicie, tu i jakby Już ta pozycja wtedy, bo już mam mniej figur i wtedy to już jest dobre, bo na początku partii to nie jest aż takie dobre właśnie tutaj, żeby sobie zbić, ale już potem to, to jest dobre, no bo potem to jest po prostu darmowy pionek. Wcześniej to nie był tylko darmowy pionek, ale teraz już tak. I on zbił. Ja się zablokowałem gońcem. Komputera zdaniem to jest jego jakby pierwsza linia komputera. Dlatego, że to jest jeszcze takie ewentualne. Nie można grać tak, bo po tym, po tym idzie tutaj i tutaj. I problem jest teraz taki, że zeszły wtedy te figury, a on ma plus cztery, więc on dalej będzie miał plus cztery, tylko będzie mniej figur i będzie równa wymiana, więc to mu się jak najbardziej opłaca. Ale ja zagrałem E dwa i on tego pionka po prostu zbił. Komputera zdaniem, to jest też na komputera zdaniem, to jest no jakby to jest najlepsze, dlatego że to też jest darmowy pionek i no i ma już o wiele lepszą i on to zbił. Ja wieża B jeden z atakiem na gońca, bo jeszcze, no ja już tutaj wiedziałem, że pozycja będzie bardzo ciężka do ugrania, ale jeszcze się nie poddawałem. On zbił kolejnego darmowego pionka. Ja zbiłem gońca i on zbił hetman. To było bardzo dobre, ale tylko dlatego, że ten hetman, bo moje figury, jak wszyscy widzicie, jakby, jakby materiał był taki sam, jakby on też nie miał tych figur co ja, jakby mu jeszcze zabrać tego skoczka i na przykład byle jakie trzy piony, to moja pozycja by była wtedy o wiele lepsza. Ale tak nie jest. Ja zrobiłem roszadę. On zagrał na E cztery. To nie był dobry ruch. Najlepsze było, komputer się nie może zdecydować, czy najlepsze było skoczek F sześć, czy skoczek C sześć. W końcu się komputer zdecydował i najlepsze było skoczek C sześć. Zdecydował się, bo po tym komputer będzie chciał, żeby grać coś naprawdę. Komputer uważa, że po tym ruchu jest że po tym ruchu jest wieża B trzy i po wieża B trzy jest skoczek F sześć. Tak uważa komputer. Nie wiem dlaczego, ale on zagrał tutaj. To nie jest dobry ruch, dlatego że teraz ja mogę grać na przykład nawet jakoś tu, żeby kiedyś jakby tego pionka jakoś stracił, to żeby z odsłony próbować szachować. Ale ja, ja, ale ja teraz zagrałem goniec, e, goniec F trzy. Komputera zdaniem no lepsze było właśnie tak czy inaczej wieża B trzy, ale to też było nawet dobre. Chodzi o to, że w tej pozycji, jak on na przykład odejdzie tutaj na przykład hetmanem, to wygrywam pionka. Ale wygrywam pionka w taki słabszy sposób niż normalnie. No bo jak normalnie wygrywasz pionka tak lepiej, to bardziej by mi się opłacało, że na przykład pionek gdzieś na przykład, gdzieś na przykład, gdzieś tu stoi i ja go biję. To mi się bardziej... Tu zdobywam w taki sposób, że on na przykład tu odchodzi, to ja biję tego pionka, on bije gońcem, ja tu i tu. I zdobywam przy okazji, zdobywam jeszcze gońca, zdobywam pionka i gońca za, wie, za wieżę. Ale nawet jakbym, nawet jakbym teraz tu zbił bicie, nie, bo on tu gra, ja tam, on tu i ja tu, to i tak on wtedy może, on może teraz zagrać tu i po tym biciu zagrać na przykład tu skoczek, tu skoczek i tu zbić i zrobić z tego, że wygrywam tylko pionka. Ale do tego to już by musiał trochę dalej policzyć. A on, on zagrał na G sześć z tym samym planem i ja to zrobiłem. Dla komputera to jest najlepsze. To jest jego pierwsza linia. Jakby pierwsza linia to jest dla komputera. A to było dla komputera słabe. Dlatego, bo to jest dlatego dobre, że po tym jak mówiłem, ale on zagrał tutaj nietypowy ruch, dlatego że teraz mogę wygrać wieżę, grając tu pion, tu na przykład. Nie wieżę, ale mogę jakby Zagrać tu, zaatakować wieżę i on na to ma tylko jeden dobry ruch, tylko tu skoczek daje mu, bo jakby po tym, jakby zagrał na przykład tu, to traci, to traci właśnie tutaj swoją wieżę, a jakby, jakby potem zagrał tu, to traci wieżę i go i tego, ale jakby tu zagrał na przykład y, po tym jakby zagrał na przykład tutaj, to ja po tym ruchu nie opłaca się, co ciekawe, nie opłaca się bić tej wieży, tylko opłaca się po tym i po tym, opłaca się bić gońca, odchodzi i teraz bije mi wieżę. Ale ja tak zagrałem tu bicie, ale on popełnił fatalny błąd, bo zagrał pionkiem na E cztery. Tutaj albo bije gońca, albo gramy na E cztery, albo gram na E cztery, wygrywając pionka i jeszcze wygrywając tego pionka tu atakuje hetmana i wieżę, więc spoko, albo bije darmowego gońca. Ale ja zagrałem to, co zdaniem komputera jest o wiele gorsze, bo zdaniem komputera najlepsze jest właśnie to bicie, bo po tym biciu on gra na E siedem, a po E siedem jest goniec B cztery. Wtedy jest tu goniec B cztery z szachem i on musi uciekać na, na jedno z tych... I on musi uciekać na... I on musi uciekać na jedno z tych trzech pól i jest daleko. Ale tego nie zagrałem. To też jest spoko, bo komputera zdaniem to nie jest aż takie dobre, ale dobre, ale nawet spoko. Ale on znowu popełnił wielki błąd, czyli goniec A sześć. Teraz się skapnął, że goniec podwisa, ale tym ruchem podstawił wieżę znowu. Jakby nie wieżę, tylko pod, podstawił jakby, że teraz ja mogę zagrać tutaj i on nie może obronić, bo jak obroni, to bije hetmana, więc po tym on na przykład niech zagra byle gdzie, na przykład tutaj, to ja tu biję wieżę, albo mogę teraz zagrać albo tu szach, ale nie, tego nie mogę, bo jest goniec, ale no najlepsze jest teraz tu bicie gońcem. Ja to zrobiłem Komputer pokazuje, że on teraz skoczek E siedem, skoczę, yy, że on teraz na E siedem grać, że on teraz powinien grać skoczek E siedem, dlatego, że teraz po tym ruchu to jest, to jest słaby ruch, a dlatego ten ruch nie podstawia mata, no bo mata, by, bo tu jest goniec, ale po tym ruchu to jest komputera zdaniem, że najlepiej podstawić hetmana, co mnie szokuje trochę, no bo że tu bije i on odbija na przykład wieżą i jest tu związany. Komputer tak uważa, że po tym skoczek ja gram, goniec bije na G sześć, bije hetmana, a po yy, nie, nie tak, a po tym on robi i dlatego ta roszada, że zdaniem komputera po tym, że po tym ruchu jak ja biję, to komputer mówi, że jest krótka roszada. A, bo komputerowi chodzi o to, że po tym i po tym on robi krótką roszadę i nie ma zagrożenia. Podstawia hetmana, ale że nie ma zagrożenia. Tak uważa komputer. Ale on zagrał na D sześć. To jest bardzo duży błąd, dlatego, że ja teraz mogę albo zagrać tutaj i tu szachować. Mogę też tu zbić, zaszachować tu z odsłony i on jakby tu uciekł, to jeszcze próbować to zagrać potem jakoś tu gońcem, tak? Albo bronić sobie tu normalnie. Ale ja to zrobiłem, co komputera zdaniem lepiej było zagrać goniec na B siedem, <clears throat> dlatego, że po goniec B siedem on gra goniec E dwa, goniec E dwa, że on gra tutaj, tak pokazuje komputer, że przeciwnik gra sobie goniec E dwa i ja po tym tu, nie wiem, ale ja tu zbiłem i on zagrał król D osiem. I ja teraz mogę albo tu zaszachować, tylko to jest słabe, bo tu podstawia, ale jeszcze albo mogę też zagrać tak Taką małą pułapkę, ale ta pułapka się nie opłaca, nie stosujcie jej. Dlatego, że jest tu taka bardzo słaba, taka co prawie nikt się na to nie nabierze, a nawet jakby nie wiedział, o co chodzi, to może przez przypadek ją ominąć. Dlatego, że tu i jak się zbije hetmanem, to jest tu mat, ale na to się najczęściej nie nabierają ludzie. Więc ja zagrałem goniec A pięć i znowu mogę na przykład tu zagrać i mieć szacha z odsłony. On zagrał teraz, on zagrał skoczek C sześć. Podstawił hetmana, ale komputera zdaniem teraz ja gram hetman D sześć. Że ja gram teraz tu bicie, tu na D sześć, on gra skoczek A pięć, on tu bije i po tym biciu jest D siedem. I po tym biciu jest tu mat, tutaj macik i tu jest mat. Ale ja tego nie wykorzystałem, tylko zagrałem tutaj. Komputera zdaniem po tym jest het, pod, po tym jest tu hetman na C siedem, ja gońcem biję, po biciu gońcem jest król C osiem i po król C osiem jest wieża E osiem. Jest wieża E osiem z matem. I on tu zagrał, ja zbiłem i on tu zagrał. I wszedł taki mat, jak właśnie powiedziałem. To była partia taka zacięta trochę, no bo jak sami widzicie, jeszcze tutaj to on ma takie, on ma jeszcze tutaj trzy kropka osiem, a skończyło się takim oto matem z dużą, z wielką przewagą materiałów. Partia była bardzo zacięta. No i to na tyle. No to zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia. Nara.